Żyjemy w czasach rozwoju obszaru ESG, czyli rozwoju biznesu ekologicznego, energooszczędnego, coraz częściej opartego na gospodarce obiegu zamkniętego. Przedsiębiorcy z jednej strony potrzebują wsparcia w zakresie wiedzy dotyczących nowych wytycznych, nowych regulacji w obszarze ESG, a z drugiej strony potrzebują źródeł finansowania transformacji swoich biznesów na te bardziej proekologiczne. Z naszych doświadczeń wynika, że 60% klientów korzystających z produktów finansujących inwestycje proekologiczne zainteresowanych jest instalacjami OZE typu fotowoltaika. Pozostała część zainteresowana jest zakupem nieruchomości energooszczędnych lub modernizacją nieruchomości w celu ograniczenia jej zapotrzebowania na energię pierwotną. Jak zaczyna się biznes, warto zacząć jako biznes proekologiczny. Z jednej strony wspieramy planetę, a z drugiej strony ograniczamy koszty prowadzenia biznesu.